Dobra. Powiedziałam wszystkim, że nikt nie może tutaj wejść ani zrobić najmniejszego hałasu. Ma być cisza.
Idealnie. Dzięki.
Wytłumaczyłam im, że czekasz tu na wideo rozmowę z Diną i jej europejskim wspólnikiem.
Dokładnie. Bardzo ci dziękuję.
Spoko. Jesteś gotowy?
Tak, jasne, że jestem. Nie pamiętasz, kim jestem?
O.
Królem Pawiem. Jestem zawsze gotowy. Zero stresu.
Pewnie, ten król Paw to moje przekleństwo, na serio. Ale zaczekaj, bo chyba jednak masz maleńką tremę.
Ja? Nie, nie, bo niby czemu?
Nie, nie.
Przecież to tylko najważniejsza rozmowa w całym moim życiu, która może obrócić moją karierę o 180 stopni. Kogo to rusza? Mnie nie, w życiu. Jak pójdzie dobrze, to dobrze, a jak źle...
Źle.
Nie, nie ma mowy, to też dobrze, trudno.
<laughs> Hej, nie myśl o tym. Wszystko pójdzie ekstra, zobaczysz. Mówię serio, musisz tylko cały czas być sobą. Pokaż, jaki jesteś. Pokaż króla pawia, aroganckiego, zarozumiałego, inteligentnego, super przystojnego i zdolnego.
Dzięki. Co bym bez ciebie zrobił? Dobra, teraz muszę już tylko zalogować się i czekać na Dinę.
Aj. <laughs>
Chwila.
Co jest?
Nie. Niemożliwe.
Co?
Wyłączył się, wyłączył! Nie, nic z tego, bateria się wyładowała.
Nie, spokojnie.
Nie, normalnie nie wierzę.
Nie, nie.
Akurat teraz musiało się coś wydarzyć.
Czekaj, Matteo, czekaj. Już spokojnie, wyluzuj, już ci pomagam, tak?
Masz zasilacz?
Wystarczy go podłączyć. I gotowe. Tylko powoli, tak?
Nie mogę trafić.
Jak będziesz panikował, to na pewno się nie uda.
Dobra, jest. Chwila, podłączony. Tak, gotowe!
Wow!
Oj, dzięki, dzięki. Serio, uratowałaś mi życie.
Hej, tylko spokojnie. Popilnuję drzwi, żeby nikt nie wszedł.
Nie, hej, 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 zostań ze mną, proszę.
Nie, nie, Matteo, ale jak mnie zobaczą?
Siedź z boku i tyle. Potrzebuję cię.
Nie.
Zostań tu ze mną, proszę cię.
W porządku, zostanę tutaj razem z tobą.
Dzięki.
Dobra, powodzenia.
Przyszła chwila prawdy.
Cześć, Matteo.
Dzień dobry.
Co słychać? To jest Mark, producent, o którym ci mówiłam, pamiętasz?
Witaj, Matteo, miło mi.
Dzień dobry, dzień dobry. Miło pana poznać.
Przyjemność po mojej stronie. Po pierwsze, przepraszam cię, że trochę zwlekaliśmy z naszą wspólną rozmową.
Chodzi o to, że razem z Markiem musieliśmy wszystko przemyśleć i w końcu podjęliśmy decyzję.
A więc co postanowiliście?